Laudetur Jezus Chrystus. Temat independystów i independystek nie jest w Polsce szczególnie znany. Postanowiłam jednak zrealizować film, żeby no, przybliżyć trochę ten temat, bo takich osób w strukturach okołokościelnych, że tak to nazwę, jest coraz więcej. Myślę, że można spokojnie powiedzieć, że na świecie są tysiące konsekrowanych, którzy żyją w taki sposób. I mam tu na myśli zarówno kapłanów, czy to kapłanów, którzy wywodzą się jakby z różnych diecezji, jak i zakonników. I oczywiście jeśli chodzi, jeśli mówię o independystkach, to rzecz jasna mam na myśli siostry zakonne. W jaki sposób można by zdefiniować to, kim są independyści i independystki? Przede wszystkim chciałam podkreślić, że można tu zarówno mówić o pojedynczych osobach, tak, czyli na przykład o kapłanach independystach czy siostrach independystkach, jak i można mówić o całych zbiorowościach. Ale to już jest jakby moje autorskie zastosowanie tego terminu. Jeżeli mamy do czynienia z całymi zbiorowościami, znaczy w sensie z klasztorami, czy wręcz z zakonami, które istnieją nieco, no można powiedzieć, jakby to zdefiniować właśnie, na marginesie struktur kościelnych. Mówimy o ludziach, którzy jakby no, są w pełnej łączności ze Stolicą Apostolską. To nie chodzi o jakichś schizmatyków, ludzi w karach kościelnych, czy osoby, które się dystansują od papieża, na przykład sedewakantystów. Nie o takich osobach jest mowa. Natomiast mają one sytuację kanoniczną, która z różnych powodów jest nieuregulowana, ale tu chcę wyraźnie podkreślić, to nie są osoby w karach kościelnych, więc nie mam na przykład myśli jakichś, nie wiem, księży, którzy są suspendowani z powodu, nie wiem, przestępstw przeciwko szóstemu przykazaniu. Nie o takich sytuacjach jest mowa. Co więcej, wśród tych osób można znaleźć całkiem sporo takich, wobec których złamane zostało prawo kościelne, czy to poprzez biskupów, czy poprzez przełożonych zakonnych. Bliższe wyjaśnienie, skąd się wywodzi to zjawisko, tak, skąd się biorą independyści i independystki, nie jest możliwe bez sięgnięcia do pewnych wydarzeń historycznych w Kościele. Po Soborze Watykańskim drugim no, były przynajmniej dwie reformy, które można wiązać z pojawieniem się takich osób. I oczywiście jest to reforma życia konsekrowanego i reforma liturgii.
I tu może warto przypomnieć, że niekoniecznie to, co się stało po soborze, zostało zaplanowane w dokumentach tegoż Soboru Watykańskiego drugiego. Mamy więc powiedzmy koniec lat sześćdziesiątych, początek siedemdziesiątych i w wielu krajach, no zwłaszcza na Zachodzie, te reformy przybrały bardzo skrajną i brutalną formę. I oczywiście to był szok i dla wielu, dla wielu wspólnot, dla wielu pojedynczych członków wspólnot życia konsekrowanego, dla kapłanów. I reakcja była no jednak inna niż w Polsce, mianowicie tam się ludzie po prostu buntowali i zdarzało się, że całe klasztory odmawiały przyjęcia tych reform. I to mam na myśli obie reformy. Bo na przykład to były zarządzenia tego typu, że wydawano polecenie, żeby jakieś zgromadzenie po prostu zdjęło habity, tak? Na przykład siostrom, i siostry na to nie wyrażały zgody. Oczywiście kością, kością niezgody była także liturgia, a więc bardzo wiele wspólnot, ale także pojedynczych odważnych osób, kapłanów, także sióstr zakonnych, odmawiało uczestnictwa w nowej mszy. Część z tych osób nawiązała współpracę z Bractwem Kapłańskim Świętego Piusa Dziesiątego. Wówczas jeszcze żył arcybiskup Marcel Lefebvre i on stwa, stwa, próbował tak, stworzyć dla nich jakąś niszę. Natomiast w tym momencie trzeba też bardzo wyraźnie podkreślić, że kiedy mówię o independystach, to nie są członkowie Bractwa Kapłańskiego Świętego Piusa Dziesiątego. I po dzień dzisiejszy trzeba to powtórzyć, że jest całkiem sporo takich duchownych, ale nie są członkami bractwa. To samo jeśli chodzi o siostry. One nie są członkiniami tego zgromadzenia sióstr, które działa przy bractwie. Ta współpraca oczywiście różnie wygląda w różnych krajach, ale rzecz jasna ona jest. Można też, znaczy czy warto zauważyć, że jest taka kolejna fala independyzmu, no już związana z działalnością papieża Franciszka i ograniczeniami i różnymi pseudoreformami, które on wprowadza. Zwłaszcza, no pewnie kojarzymy to motu proprio traditionis custodes i chociażby tutaj u nas w Polsce takie dwa głośne listy napisane przez dominikanina ojca Wojciecha Gołaskiego i przez franciszkanina ojca Cypriana Kolendo, którzy dość wyraźnie wypowiedzieli się na temat, krytycznie, na temat tego, co się dzieje w Kościele i jakby przedstawili uzasadnienie swojego przejścia do współpracy z bractwem, przy czym znowu zwróćmy uwagę, to są właśnie independyści. To nie są członkowie Bractwa Świętego Piusa Dziesiątego, tylko kapłani współpracujący.
Tutaj z własnego doświadczenia jeszcze dodałabym coś takiego, że zetknęłam się również z siostrami, które z różnych powodów w Polsce, to chciałabym podkreślić, mówię o polskich siostrach zakonnych, które są wypychane ze swoich zgromadzeń w różny sposób właśnie z tego powodu, że są uważane za tradycjonalistki. Ta, powiedziałabym, druga fala independyzmu jest też również związana z takimi, powiedziałabym, coraz częstszymi działaniami władz kościelnych, które są, no to najłagodniej rzecz określając, na marginesie prawa kościelnego. I no może doprecyzuję, powiem konkretnie. Jest taki ruch znany zapewne wielu osobom, Cancelled Priests w Stanach Zjednoczonych, tak? To jest, to są księża, którzy zostali zawieszeni w sprawowaniu funkcji, swoich funkcji kapłańskich, mimo iż nie są, mimo iż nie popadli w kary kościelne. Bardzo wielu wiernych nie ma w ogóle świadomości, że w kościele coś takiego jest możliwe. Już wykluczam, że tak powiem, takie osoby, które mają takie tępe spojrzenie, że cokolwiek, prawda, biskup powie czy przełożony, to zawsze ma rację, bo to oczywiście rozumiemy, że to jest kompletna bzdura. Jak rzecz wygląda? Widziałam niedawno wywiad właśnie z jednym z kapłanów, którzy należą do tego ruchu i oczywiście też no, naturalnie jest independystą. I on opowiadał, że ma trzynaście lat kapłaństwa, tak? Wywiad był zrobiony w tym roku i z tego dziesięć lat jest zawieszony. Otóż prawo kościelne pozwala biskupowi na czasowe zawieszenie kapłana bez podania uzasadnienia. To znaczy to nie musi być ksiądz, który popełnił jakieś tam przestępstwo. I teraz wyobraźmy sobie, że ci kapłani, jak się łatwo domyślić, oni oczywiście składają odwołania do Rzymu, tak? Do Kongregacji do Spraw Duchowieństwa. Przepraszam, dzisiaj to się nazywa dykasteria. I proszę sobie wyobrazić, że oni otrzymują bardzo standardową odpowiedź, że to jest legalne, to zawieszenie, ponieważ prawo kościelne nie definiuje tego, co znaczy czasowo. No więc tylko pytanie jest takie, gdzie jest jakiś duch katolicki w tym i gdzie jest także duch prawa kościelnego, który, jak podkreśla biskup Athanasius Schneider, ono ma służyć temu, czemu służy Kościół, czyli prowadzeniu dusz do zbawienia. I gdzie jest obecne prowadzenie dusz do zbawienia, jeśli kapłan jest wykluczony ze sprawowania swoich funkcji, mimo iż nie popełnił przestępstwa? To trzeba do upadłego powtarzać. Tak samo siostry, które są wydalane z zakonów czy wypychane, one nie mają na swoim koncie żadnych przestępstw kościelnych. Jakie dobro, jakie dobro dla dusz wynika z takiego traktowania?
Niedawno wspominałam o tym, że wraz z kilkoma siostrami zdecydowałyśmy się założyć taką federację sióstr tradycji katolickiej, bo chodzi właśnie o to, żeby zebrać także siostry, które gdzieś tam są powypychane ze wspólnot życia konsekrowanego, czy może nawet nie tylko siostry, ale właśnie także, <clears throat> że tak powiem, zachęcić panie, które gdzieś tam myślą o realizacji swojego tradycyjnego, tradycyjnego powołania, no bo po prostu dla takich osób miejsca w oficjalnych strukturach nie ma. Po prostu sprawdza się to, co zapowiadał, pisząc o Traditionis Custodes, ojciec Alcuin Reid, że tradycjonaliści będą wypychani z oficjalnych struktur kościelnych. I zwłaszcza, myślę, warto pamiętać o tym, że dla osób konsekrowanych jest to prawdziwy dramat. Osoby, które chciałyby popatrzeć na jakieś przykłady takich zwłaszcza dużych wspólnot katolickich, które funkcjonują w taki sposób, odsyłam do dokumentacji. Tam umieszczam odnośniki. No tutaj widać trochę zdjęć. Są na nich właśnie, to jest takie znane francuskie zgromadzenie, to są dominikanki z Fanjeaux, to są takie siostry, siostry nauczające. Oczywiście są też, są też tradycyjne klaryski, karmelitanki, są też wspólnoty męskie, na przykład kapucyni z Morgon, są benedyktyni z Brijolet. No jest tych wspólnot naprawdę trochę. Muszę przyznać, że jestem ciekawa, kiedy w Polsce powstaną pierwsze klasztory tego rodzaju. Pozdrawiam tymczasem bardzo serdecznie. Dziękuję za obejrzenie tej czerczologii. Z Panem Bogiem.